Uwaga! Film może zawierać parę scen, gdzie próbowałem być śmieszny. Jeśli jakimś cudem tutaj trafiłeś, zalecana jest ostrożność. Miłego oglądania.
E, witam, z tej strony Gimbus trzysta sześćdziesiąt, a to jest kolejny odcinek z serii Persona trzy Portable. E, tak, pokaż mi, kto może iść w sumie dzisiaj. To ja tylko Akihiko, Akihiko nie ma. Zobaczmy, czy Junpei znowu nie jest chory może czasem. O Boże, Yukari. Eee, to cóż, będziemy spędzać czas. Hmm. Mogę w sumie iść do pracy, ale mam sporo kasy na tę chwilę. Pójdźmy się nau-, u, i, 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 idźmy się uczyć. Chyba że mogę telewizję oglądać. Nie, nie ma nic. Serio? Znaczy, jakby Tartarus jest odpowiedzialny za jakąś klęskę, za syndrom apatii. No, no racja, no kogo by to obchodziło, nie? W ogóle po lewicy swojej mam grzańca. Idealny na takie wieczorki. Czy ktoś chce spędzić ze mną czas? Tutaj nikt nie chce ze mną spędzić czasu. Eee, nie, nie tutaj. A właściwie niech będzie tutaj. Ta rodzice Maiko nadal się kłócą. No i chce uciec. Oczywiście w prawdziwym życiu bym tego nie chciał, ale tutaj trzeba się zgadzać.
Ta. Przyjaźń silniejsza.
Oh, hey!
Cze. Dobra. Czy raczyłaś już się wyleczyć? Nie, oczywiście. Dobra, dopiero jeden dzień. Junpei nie wiem już tam ile miał. Eee, w ogóle czy może iść, czy nadal nie może? Wszyscy mogą, okej. O kurde, ja też za trzy dni questa muszę questa patrzeć. Właśnie, pójdźmy w sumie jeszcze do... Boże, nie mój pokój. Nie, dobrze poszedłem, dobra. Ta, idźmy do aksamitnego pokoju. Mhm. Coś nowego weszło takiego? Nie, ta gwiazda. I mam za trzy dni na nią patrzeć, szukać ją, tak? Eee... Czy coś mogę zrobić? Chyba nie, bo patrzyłem ostatnio, mi się wydaje. Ta, nic nie mogę za bardzo. Dobra, to idę. Kurde, właśnie, ja miecz mam do odebrania. Tylko pytanie, czy mogę o tej godzinie wejść? Mogę o tej godzinie wejść, dobra. Super. Yy... Mogę coś takiego stworzyć, ale czy chcę? Na razie nie. Mhm. O, tutaj jest. No, ten strach jest całkiem niezły, ale lepsze, większe obrażenia chyba. O, właśnie, w ogóle. Dawno nie byłem tutaj. Okej, nowe rzeczy, pokaż mi je. Mhm, okej. Miecz, ale i tak już mam coś lepszego. Yy, coś dla Yukari. Aha, to jest to, co już mam. Yy, Junpei, gorsze. Okej, dla Mitsuru coś takiego. No.
Może to zostawię. Dobra, Akihiko musi mieć te swoje jackowo-mrozowe, jackowo-braciowe te, no. No na pięści, wiecie, o co mi chodzi. Mhm. Okej, nic za bardzo nowego. Mm. Okej, tu coś jest lepszego. Dobra, weźmy... Niech będzie. Albo będę oszczędzał na to. Kurde, sto tysięcy chyba was powaliło, jednak nie. Dobra, niech będzie to. Albo nie. Na razie nie, na razie sobie jakoś radzę. Będę oszczędzał tę kasę. Dobra, idę do kawiarni zwiększyć R I S. Niekoniecznie pracując, więc idę jako klient. O nie, będzie kolejne pytanie, czy tylko coś, żeby się pouczyć? Dobra. O nie, to jest pytanie. Yy, chyba wyczytałem leczenie? Kurczę. Chrzanić. Mm, Kazushi. Ach, dobra, spędźmy ten czas. A, nie mam tylko persony. Mm, dobra.
Welcome back.
Dobra, Yukari, wyzdrowiałaś czy nie wyzdrowiałaś? Dobra, ona wyzdrowiała. Brałbyś przykład od innych. No dobra, jeszcze ty jesteś chory, ale nie jestem zły, ponieważ i tak nie miałem w planach go brać dzisiaj, żeby innych podekspić. Tak więc lecim. Pytanie tylko, czy mogą wszyscy. Tak, no to super, ale najpierw zapiszmy sobie.
O kurczę, a miałem też patrzeć na ten biuletyn, czy ktoś nie przepadł. Dobra, mam czas do nowego księżyca, więc no.
<laughs>
Dobra, chodź.
All right.
Chodź. Chodź.
All right.
Proszę bardzo, skrzyneczka na dzień dobry, czy tam na dobry wieczór.
There are three en- It's weak again.
Wyście byli na lód słabi, tak? A ty byłeś słaby na ogień, tak?
It's weak. There are three enemies left.
Dobra. Dobra, chodź Jacek. Unik!
Obey my command!
Dobra.
You've done it.
Obey my command!
Jeszcze raz.
Ice is ineffective.
Jak nieefektywny, widzisz przecież, że jest dobry. Dobij tego.
Two enemies left.
Dobij tego.
There's one enemy left.
A zobaczmy, ile tym będziesz mieczem zadawać. Eh.
Out of my way!
Oh no, Yukari-chan!
O nie.
Only one enemy left.
Damn, I couldn't finish it off.
Fight hard.
Jezu.
Be gone! The shadows are getting stronger as well.
Dobra, trzeba ją sk- O kurde, ja chyba nie kupiłem rzeczy do leczenia, nie? Ojej, nie kupiłem. No dobra. Użyjemy tego, bo mam tego sporo, a już chyba nie będę tego używać w czasie walk. Dobra, takie krótkie piętro to widzę było. To lecimy na górę. A, bo to są pokoje z małą ilością przeciwników. No, nie zdążyłem.
A surprise attack. Two enemies. It's two enemies left.
Eee, dobra, czyli ty nic nie zrobisz, co? Dobra, wylecz.
Hang in there.
Good choice. The enemy is chance for an all-out attack.
Here's our
Let me at 'em.
Niech będzie leczonko.
There are the enemy.
Dobra, piorun.
There are three enemies left.
Tak, wiem, wiem.
Good choice.
Yeah, it's my turn.
Nie.
Oberon!
Enemy defeated.
Here's our chance. Let's get him! Get back here, you son of a...
O, proszę, dużo expa będzie. Znaczy dużo, myślę, że dwieście. No, byłem blisko nawet. Super, Protak dostał level upa. I koniec. Jeszcze stary dokument, to kolejny quest. Nie no, świetnie. Dobra, to... Yy, dobra, wróciłem, teraz bogatszy. O pięćdziesiąt tysięcy, czy tam czterdzieści tysięcy. No, ileś tam, nie? Yy, zobaczmy, czy coś mogę stworzyć teraz. Z Berifa na przykład. Mhm. Mogę <clears throat> tego. Z trójkąta coś dostanę? Na to mam całkiem blisko. Do tego też mam niewiele jakoś. No.
Ale nie będę ukrywać, że może... Chociaż sobie mam dobry teraz ten. A dobra, pogrinduję sobie. Ale to już tak dla siebie. E, wróciłem, nie zrobiłem jakoś strasznie wiele. Jedynie sobie zwiększyłem poziom... E, no... Yukari, Junpeia i Mitsuru. I myślę, że to będzie na tyle. Mam nadzieję, że jestem już dosyć silny, żeby pokonać nadchodzącego minibossa. Okej, znowu Elizabeth dzwoni. Aha, o, kolejny człowiek, tak? Dobra. Dwóch tym razem. Oczywiście nie powiesz mi, gdzie tym razem będą się włóczyć. Chcę spędzić z tobą czas? Nie. Najpierw chcę iść rzeczy kupić. Mm, to było tutaj, nie? Nie, tutaj to było. Eee... Kiedy mogę tutaj w ogóle? A, dobra, od początku tutaj mogłem iść. Nie, nie chcę. Czy tutaj coś w ogóle się będzie dziać? Dobra, najpierw nakupmy sobie rzeczy. Mhm. Tak, na pewno chcę wskrzeszaczy. Weźmy sobie takich dziesięć. Weźmy sobie też tego dziesięć. Dobra, no i tyle. Szkoda, że tak mało tylko tego wszystko daje. Eee... Właśnie, zobaczmy biuletyn. Nie, piszę tylko kiedy przepadli. Heh. No chyba, że jak przyjdę, to mi powie. Ta, czterdziesty ósmy, pięćdziesiąty drugi. Aha. Czyli tak przybliżone lokacje mi podajesz. Znaczy, że niekoniecznie jeszcze czterdziesty ósmy, pięćdziesiąty drugi, tylko jeszcze jakieś tam inne. Dobra, pójdę najwyżej. Ale teraz idę spędzać czas z... Boże, gdzie jest szkoła? Tutaj jest szkoła. Tobą.
Serio, nadal nic. No dobra, no.
Where have you been?
Okej, Akihiko wyszedł. Czyli dzisiaj zwiększam R I S. Boże, tutaj to ma być, tak. Eee, jego niestety nie ma, co? Zobaczmy, czy ktoś inny będzie. Gdzie jest ta nasza menadżerka? Albo idźmy w ten, bo dawno nie byłem... Boże, guziki mi się mylą. W Radzie Uczniowskiej. Czy nie mogę? Nie, nie mogę. Ta, poniedziałki, wtorki. A, wczoraj był piątek przecież, dobra, nieważne. Ale mogę za to z tobą czas spędzić, dobra.
Hi, how is
Mm, to idziemy dzisiaj. Jeszcze nie. Zresztą pokaż mi. O, właśnie, dobra. Zapomniałbym o tym zupełnie. Super, dostaliśmy gwiazdkę. Idę do pokoju. A to nie ma tak, że w soboty coś tam da się kupić? Teraz mi się przypomniało w ogóle. Dobra, to R I S. Tutaj. Dobra, dzień wolny, który będę spędzać grając w gry. A może teraz mogę coś kupić? To jest w niedzielę, racja.
Eee, rękawice, co? Hmm. Mega proteiny. Kurde, nie, ja mam dobre rękawice, to nie chcę. Mech. Dobra, gramy w M M O R P G. Okej, za dwa tygodnie jest egzamin. Chwila. Ej, podobna jest to ta odpowiedź. Znowu ludzie będą mnie męczyć. Eee, dobra. Zobaczmy na przykład. Jestem ciekawy, czy ta dziewczynka będzie, czy to dopiero po jakimś czasie się będzie kręcić. No proszę bardzo, jednak jest tutaj. Ale tak, myślę, że to będzie na tyle na tę chwilę. Tylko sobie zapiszę. Tak, myślę, że to będzie na tyle na tę chwilę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, a jeśli nie, to powiecie, co mógłbym poprawić. Żegnam.